Hejka, witajcie w kolejnym openingu na moim kanale. Dzisiaj mamy do otworzenia takiego pięknego ETB-ka z Mew. Jest to chiński ETB, który przyszedł do mnie prosto z AliExpress. I jest to, uwaga, oryginalny ETB. W sensie zawiera oryginalne karty, oryginalne boostery, także nie jest to żadna podróba. W sumie nie do końca wiem, co my tutaj mamy. Chyba mamy jakieś promki, mamy, co my tutaj, o, tutaj jest wszystko opisane. Oczywiście po chińsku, ja chińskiego nie znam, więc będę opowiadać na czuja, a zaraz po prostu sobie go otworzymy i zobaczymy, co faktycznie się w nim znajduje. Mamy jakieś promki, mamy jakieś pudełeczko, kostki do grania, mamy 6 boosterów i to chyba też jest jakiś booster z tego, co pamiętam. Gdzieś już oglądałam jeden opening tego ETB-ka, więc mniej więcej kojarzę, co tam jest, mniej więcej pamiętam, co się w nim znajdowało. Ale przejdźmy sobie do otwierania i zobaczymy na własne oczy, co tam jest, przekonajmy się. Jest całkiem, całkiem nieźle zapakowany. W ogóle jestem w szoku, że przyszedł mi w stanie nienaruszonym. No prawie, bo tutaj jakby na rogach gdzieniegdzie jest lekko zakrzywiony, ale to dlatego, że dość ciasno był zapakowany w taką folię bąbelkową, więc jakby jestem w stanie to wybaczyć, bo był naprawdę bardzo dobrze zapakowany. Tylko tak, czy ja go... O kurczę, nie mogę go wyjąć. Dobra, udało się. Uuu, dobra. Jak się ładnie świeci. Ale to pudełko jest solidne. Dobra, zobaczcie, tu się świeci Mew, tu się świeci napis, tu się też świeci, holo, piękne. No, dobra, otwieramy. Pusto. Pusto, pusto, czekajcie, bo nie wiem, gdzie sobie odłożyć. Tutaj sobie na bok odłożę. Ok. Co to jest? Co to jest? To wydaje mi się, że jest jakiś taki coś ala startowy deck, ale nie wiem, nie jestem pewna. Otworzymy sobie, zobaczymy, co to jest. Co to? No! Nie mogę znaleźć. O, dobra. Dobra, okej, bo tutaj są chyba promki w takim razie. Tu są chyba promeczki nasze. Tak, mamy promkę Mew. Wow, zobaczcie, jak to się świeci, jaka tu jest impreza, nie?
Coś niesamowitego. Ok, mamy promkę Mew. Tego gościa nie znam. <laughs> Odłożę sobie go tutaj na bok. I tutaj już mamy jakieś takie karty. Tak mi się wydaje, że to są jakieś takie karty, powiedzmy, do startowego deku, które zawierają jakieś itemy i tak dalej, i tak dalej. Odłożę sobie na bok. A te dwie promeczki sobie zapakuję w koszulę. O kurczę, za mało koszulek sobie przygotowałam. No dobra, trudno. Trudno. Została mi jeszcze jedna koszulka. Nie zorientowałam się, że tak mało koszulek wzięłam, a jakoś tak wzięłam. Tego chyba nie będę pakować. To się jest ładne, ale no. <laughs> Dobra, to sobie odłożę gdzieś tutaj na boczek. Będzie sobie leżeć, czekać. Tutaj mamy karty energii. Ja tej energii nie będę sobie rozpakowywać, bo nie. To jest po prostu energia. Jej za bardzo nie potrzebuję. Dobra. Do czego by tu kolejnego przejść? Może do tego. Mamy tutaj pudełeczko. To pudełeczko chyba powinno zawierać kostki. Ale otwórzmy i zobaczmy, czy faktycznie tak jest. Tak, mamy tutaj kosteczki. Swoją drogą bardzo ładne są te kostki. Bardzo ładne. Co prawda ja nie gram, ale jak czasami robię sobie zdjęcia kart, to gdzieś lubię podrzucić właśnie takie kostki, czy inne takie gadżety, żeby po prostu to mi ładnie wypełniło to zdjęcie. Tutaj mamy przekładki. Bardzo ładne dwie przekładki. No, lubię sobie po prostu dorzucić jako taki akcent, powiedzmy, nie? Swoją drogą zapraszam na Instagramka, który macie podlinkowany gdzieś w opisie. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie obserwację. Wrzucam tam czasami jakieś zdjęcia kart. No i inne fajne rzeczy. Przekonacie się sami. <laughs> Ok, otwieram sobie tutaj moje boosterki, które były zapakowane w oddzielną folikę. Mamy tutaj ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. One są strasznie grube. Ile tutaj jest tych kart? 25 kart w środku. Okej. A tutaj mamy... Tutaj nie wiem, co mamy. Też jakiś booster, ale nie wiem, co on zawiera. Teraz się przekonamy. Otworzymy sobie go. O! Myślałam, że ładnie mi się otworzy. No nie za bardzo. Nie za bardzo. Ale to dobrze świadczy, bo widać jest dobrze zapakowany. Okidoki. Tu już wszystko z tego pudełeczka, także ja sobie Nic się nie dzieje. <laughs> Także ja sobie odkładam na bok. Niechcący uderzyłam w statyw. Ok. Te zostawimy sobie na później. Na razie otworzymy sobie ten mały boosterek. Ile on tu? Dwie karty? To są dwie. Nie mam pojęcia. Ok, otwórzmy i zobaczmy, bo nie jestem pewna, ile. Uuu.
It's Pikachu!
Okej, o. Bruh. Dobra, ta karta jest prześliczna. To zostaje u mnie i choćby nie wiem, co się działo. Patrzcie na to. No, no, słuchajcie, jestem w szoku. W ogóle ta karta, nie wiem, czy usłyszycie to. Ona ma taką fakturę, taka wypukła jest. Ale to jest piękne, nie? A to dopiero początek! <laughs> A to dopiero początek, okej. No to co, zabieramy się za te potężne boostery, które zawierają po 25 kart. Ja nie wiem, co ja będę z tymi kartami robić. Pewnie pójdą na wymianki. <laughs> Pewnie pójdą na wymianki. Okej, otwieramy pierwszy. Tu się chyba nic nie przekłada. A nawet jak się przekłada, no to trudno, ja nie przełożę, bo nie wiem jak. <laughs> Nie wiem, jak przełożyć, jeśli się w ogóle przekłada. I co? I lecimy ni. Lecimy, lecimy. Jest ich całkiem sporo. No. Trainer, trainer, Pokémon, Pokémon. O! A nie, dobra, to jest holo. Myślałam, że coś. Okej, mamy. Co to jest za Pokémon? Kompletnie, kompletnie nie znam. Nie wiem, co to jest za Pokémon, ale jest całkiem ładną kartą. Całkiem ładną kartą. Musicie mi wybaczyć, ale moja znajomość Pokémonów zawiera się do trzeciej jakby tej serii, nie? Później jest ciężko. Później już jest ciężko. Lecimy. Kolejny boosterek. Uuu, jaki słodki.
No. Tu się zaczyna holo. I tu jest kolejne holo. I mamy Mew. Okej, i mamy kolejną kartę VMAX. Ulala. A czekajcie. A nie, to jest bardzo podobna. Myślałam, że ona jest taka sama. To jest bardzo podobna do karty promo. No, niestety nie przygotowałam wystarczająco dużo koszulek. No cóż. Ale to sobie później ogarnę. Wow. No. Jest wysoko, moi drodzy. Dobra, lecimy trzeci booster. Trzeci boosterek lecimy. Jezu, robi mi się tutaj jakaś potężna kubka, która zaraz mnie zasypie. Zaraz mnie ta... Wow, piękny art. Zaraz mnie ta kubka tutaj zasypie, zsunie się. Mamy holo, mamy holo i... Ulala! Nie no, te karty to jest mistrzostwo, słuchajcie. One są takie piękne. Każda jedna jest lepsza od poprzedniej. <laughs> Lecimy. To jest już chyba czwarty booster. Nie wiem, co ja będę robić z tym bulkiem, nie? <laughs> Totalnie nie mam pojęcia, co zrobić z tym bulkiem. No, będę musiała coś wykombinować. O, bardzo ładny Onix. Bardzo ładny arcik. O. Wybaczcie. Uuu, jaki ładny Absol. Wybaczcie, że tak lecę, ale jest całkiem sporo jeszcze otwierania. Jaki ładny Gengar. Bardzo ładna karta. Bardzo ładna karta z Gengarem. Lecimy przedostatni. Przedostatni booster. W sumie nie mam pojęcia, czy z tych boosterów może polecić jakaś taka wiecie, mega droga karta, tak jak każdy set zawiera jakieś takie najdroższe karty, tak czy te boostery to jest jakiś konkretny chiński set i czy zawiera właśnie jakieś takie drogie karty. Nie sprawdziłam i powiem szczerze, nie bardzo wiem, gdzie to sprawdzić, bo Jak jakiś czas temu próbowałam coś się dowiedzieć, to niestety trafiałam na strony, które jakby były głównie po chińsku, no i nie dało się zbytnio nic wyczytać z tego. Kolejna karta V. Także jak wiecie, jak macie jakieś sprawdzone info, to będę bardzo wdzięczna za podzielenie się tą informacją. Mówię, tak w sumie z ciekawości, nie? Czy jest tutaj po prostu jakaś taka karta, która jest mega, mega droga i którą po prostu wszyscy chcą mieć. Lecimy z ostatnim boosterem. Czy tu coś będzie? O! Zsuwa się. Mamy pierwsze holo. A nie, to było jedno holo? <gasps> Okej, dobra. To może być chyba ta jedna z kart, która jest tą droższą kartą. <laughs> Tak mi się wydaje. Wow. Wow. No. Jest pięknie, słuchajcie. Jest pięknie. To jest SRK. Nie no, sztos, nie? Zobaczcie w ogóle, jak to się pięknie świeci, jaka tu jest impreza. Okej, otworzyliśmy wszystkie możliwe boostery. Nie mam pojęcia, co ja będę robić z tym bulkiem. Bo jest tego naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. No cóż, będzie na wymianki, nie? W końcu niedługo, w sierpniu zbliża się Polish Card Show. To jest nasz dzisiejszy dropik. No kurczę, żałuję, że nie sprawdziłam, ile koszulek wzięłam, bo tak złapałam i złapałam po prostu za mało tych koszulek, żeby sobie je od razu wrzucić, ale to za chwileczkę sobie już po filmie ogarnę. Więc tak, mamy no całkiem, całkiem pokaźny drop, nie? W ogóle ten Gengar jest przepiękny. I ten Mew, no nie no, za mało mam tutaj chyba miejsca, wiecie, żeby to jakoś poukładać. Chociaż może i się uda. Może i się uda. No i tutaj mamy te trzy karcioszki, które są luzem, które mi się tutaj w kadrze nie zmieszczą.
No ta energia jest przepiękna, nie? No ta energia jest przepiękna, ona się tak świeci. No i ta faktura, no to jest wow. Ja jestem z dzisiejszego openingu naprawdę zadowolona i zastanawiam się, czy nie nabyć sobie jakiegoś kolejnego zestawu z chińskimi kartami, bo te karty są naprawdę przepiękne. One robią taką robotę. No jestem w szoku. Jestem w szoku, słuchajcie. Okej, to by było na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, komentarza i pamiętajcie o subskrypcji, żeby nie przegapić żadnego kolejnego openingu, bo będzie ich coraz więcej. I widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, buziaki, pa pa!